Ścieżka idzie właśnie takiej alei.
Co teraz się dzieje? Na jakim odcinku pracujecie?
W tej chwili pracujemy na odcinku od wjazdu do Kozaryna do ronda w Różankach.
Jaka to jest odległość?
To jest dwa tysiące dwieście metrów.
Kiedy możemy się spodziewać tutaj asfaltu?
Kiedy możemy się spodziewać? Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to jeszcze może w czerwcu.
A jeśli pójdzie gorzej?
A jeśli pójdzie gorzej, no to gdzieś może lipiec. Ten odcinek jeszcze po, powiedzmy, że przed wakacjami będzie.
Czyli w wakacje przynajmniej tym kawałkiem przejedziemy bezpiecznie.
Tak. Ale co tam dalej, tam tam to absolutnie nie chciałem.